Cześć, ja jestem Lola i dzisiaj w końcu zapraszam na recenzję, omówienie seriali z ostatniego czasu. Notatki mam poglądowe, plus minus, także będzie zabawnie. Pamiętam, że obiecałam zrobić pełny film o Pierścieniach Władzy, jak już wyjdzie całość, i o Rodzie Smoka, także to się pojawi od razu na początku. Później przejdziemy do świeższych produkcji, do czegoś, co wróciłam, do czegoś, co w międzyczasie wyszło, a nie zdążyłam wam o tym powiedzieć, także niestety jakby ten film raz na tydzień trochę mnie ogranicza z treścią, a z drugiej strony przy studiach dodatkowo nie dałabym rady wyrobić dwóch, także wybaczcie, że dopiero tak późno lecimy z serialami. Ale w sumie to z jednej strony dobrze, bo zdążył opaść kurz, emocje, wszystko i można na spokojnie sobie pomyśleć o tych serialach, a przynajmniej o części z nich i zastanowić się, co tam mogło pójść nie tak. Zaczniemy może właśnie od tych nieszczęsnych Pierścieni Władzy, które obiecałam. I powiem tak, utrzymuję moje pierwsze wrażenia po pierwszych dwóch odcinkach, które nagrałam, gdzieś tutaj wyświetli się link, bo początek nie był zły. W sensie efekty specjalne, widać, gdzie poszła kasa. Poszły w efekty, scenografię, w te wszystkie piękne miejsca. Trochę mniej w kostiumy. O czym Pierścienie Władzy są, tak na dobrą sprawę pewnie już wiecie, bo trochę czasu minęło, ale przypominam, w pierwszym odcinku mamy przedstawione kilka osi fabularnych. Mamy młodą, hmm, młodszą <laughs> Galadrielę, która poszukuje zemsty na Sauronie, żeby go powstrzymać, bo jej brat próbował go znaleźć, no i zginął w trakcie. Mamy przedstawioną oś fabularną Harfootów, jeżeli dobrze pamiętam, czyli no tak jakby przodków hobbitów, których znamy z choćby trylogii Jacksona czy z Hobbita. Do tego zostaje nam przedstawiony Elrond, też w młodszych latach raczej. I jeden z elfów, który jest wartownikiem, strażnikiem, wojakiem, kimś takim. W każdym razie o nim wiemy najmniej, tak na dobrą sprawę przez cały serial, bo pojawia się, znika i w sumie... W sumie tak jak w każdej osi fabularnej, w tym serialu nic nie idzie naprzód. Mamy osiem odcinków, to jest osiem długich, męczących godzin. No i tak jak powiedziałam, pierwsze wrażenie było naprawdę spoko moim zdaniem, tym bardziej, że przypominam, Pierścienie Władzy, chociaż mają na początku Władca Pierścieni, Pierścienie Władzy, to nie jest stricte związany z żadną ekranizacją którejkolwiek z książek Tolkiena. To jest totalnie oparte na tym, co twórcy, co Amazon wiedział z Władców Pierścieni i z Hobbita tylko i wyłącznie. Także nie, nie mają praw do Silmarillionu, czy niedokończonych opowieści, czy historii Śródziemia, bla bla bla. Także To nie jest żadna ekranizacja, zacznijmy od tego i będę to podkreślać zawsze. Moim zdaniem to jest taki fanfic, takie dopowiedzenie sobie, takie próba stworzenia prequela dla współczesnych odbiorców fantastyki, dla osób, które zaczynają, dla osób, które chcą się zapoznać z Władcami Pierścieni, którzy chcą zobaczyć po prostu serial zamiast filmu. Także z jednej strony spoko, z drugiej wyszło to strasznie. W takim sensie, że po tych ośmiu godzinach dalej jesteśmy na wstępie. W tej historii bardzo mało się ruszyło, o ile w ogóle się ruszyło. I tak na dobrą sprawę po końcówce serialu ciągle jesteśmy na etapie pierwszego, drugiego odcinka, gdyby to był dobrze zrobiony serial. I z jednej strony powiecie mi, że okej, ale tu trzeba było czasu, żeby bohaterowie nawiązali jakąś relację, żeby się rozwinęli i tak dalej, i tak dalej. Nie ma tutaj tego. To jest totalna nuda. Jedyne postacie, jedyna relacja między postaciami, która mnie osobiście bardzo się spodobała, bo była dosyć zabawna, to była relacja między Elrondem a Durinem. I no, sorry, to było fajne. Reszta totalnie do wyrzucenia, totalnie do przepisania, totalnie do zrobienia jeszcze raz, do przemyślenia, jak to zrobić. Bo mam wrażenie, że pisały to osoby, które jeszcze się nie znają na tworzeniu fabularnym rzeczy i dlatego w ten sposób to wyszło. Po prostu tak to wygląda, jakby to były totalnie niedoświadczone osoby, które chciały napisać fajną rzecz, jakąś ogromną historię i tak jak mówiłam, bałam się, że po prostu będzie to ogrom historii, która przerośnie scenarzystów. No i wygląda na to, że ich przerosła. Mam tutaj zapisaną jedną scenę, która moim zdaniem była spoko, w sensie była dobra, była akcyjna, było to coś, co popchnęło nam trochę tę fabułę do przodu. Co prawda ta akcja na następny odcinek totalnie zwolniła z powrotem, ale mógłby być to punkt, który właśnie stawia ten pierwszy krok w końcu. I już jest po okresie ochronnym, więc będziemy tu mówić spoilerowo. Powstanie Góry Przeznaczenia. To była naprawdę dobra scena, mnie się bardzo podobało i po prostu to, że zostało to umiejscowione na samym końcu odcinka, zrobiło niesamowity efekt. Tym bardziej, że cały odcinek od początku do tej końcówki był dosyć nudny. Także to zdecydowanie na plus. Do tego postać Halbranda, jasne, i jest hotówą, umówmy się. Ale to tyle, jakby całość związana z Halbrandem i z tajemniczym czarodziejem, który spadł z gwiazd, jest totalnie przewidywalna. Jakby tutaj jest niby budowana taka narracja, która ma nas trzymać w niepewności, w napięciu, gdzie niekoniecznie jesteśmy przekonani, kto jest kim. Ma nas trochę zmylić w pewnym momencie, co prawda pod koniec, ale To nie działa. W takim sensie, że patrzycie na te dwie postacie i doskonale wiecie, kim one są. Także tutaj niestety też był potencjał, ale zostało to zawalone. Tempo całego serialu też leży. Jest po prostu niesamowicie nudny. A mając tak nieograniczone środki, tak nieograniczony budżet, można było z tego zrobić naprawdę coś dobrego. Także jestem zawiedziona, nie ciągle nie porównuję do oryginalnych Władców Pierścieni, bo tak jak mówiłam, nie jest to żadna adaptacja. Okej, jest w uniwersum, no ale gdybyście mieli oceniać fanfiki na takiej samej zasadzie, to... Także zapowiadało się dobrze, a wyszło jak zawsze, niestety. No ja tutaj dałabym temu serialowi maksymalnie trzy na dziesięć właśnie za efekty specjalne i za przystojniego Halbranda. I relację Elronda z Durinem i w sumie to tyle, tak na dobrą sprawę. Reszta totalnie leży i raczej nie sięgnę, jeżeli będzie drugi sezon, a podobno ma być, to raczej nie będę go oglądać. Wątpię, żeby coś się zmieniło tutaj, jeżeli chodzi o właśnie te kwestie techniczne, które zawalają całość akcji, bo akcja niby jest, ale w sumie jej nie ma. Te choreografie walki też są takie sobie. Tempo, tak jak powiedziałam, totalnie leży. No, zaczęłam się męczyć. Po trzecim odcinku zaczęłam się strasznie męczyć już tym serialem, a przede mną było jeszcze pięć. Także generalnie nie polecam. I przejdźmy już do Rodu Smoka, ponieważ te seriale generalnie wychodziły w tym samym czasie. Ród Smoka bodaj w poniedziałki, a Władcy Pierścieni w piątki, także no chcąc, nie chcąc, wychodzi tutaj jakieś porównanie. Dla przypomnienia, Ród Smoka to jest już właśnie ekranizacja Martinowskiej Krwi i Ognia, jeżeli dobrze pamiętam, która ma prowadzić właśnie do Tańca Smoków i ja nie jestem bardzo zapoznana z twórczością Martina, tak szczerze mówiąc, ale ten serial trochę mnie bardziej zachęcił i trochę zaczynam już myśleć nad tym, żeby się zabrać za czytanie. Tutaj właśnie chodzi... W ogóle zabawna rzecz, bo jak usłyszałam, że będą wychodzić Pierścienie Władzy i będzie wychodzić Ród Smoka, no to Pierścieniem Władzy niesamowicie się jarałam. Tak, w końcu będzie serial, ale fajnie. A co do Rodu Smoka miałam takie... Mhm, no może być średnio, tym bardziej właśnie przez ostatni sezon Gry o Tron, który jest totalnie do usunięcia, zapomnienia i wyparcia z pamięci. W sumie wyparcie z pamięci i zapomnienie to jest jedno i to samo, nieważne. W każdym razie generalnie miałam niesamowite obiekcje, jeżeli chodziło o Ród Smoka i pierwszy odcinek, pierwsze wrażenia to oczywiście było jedno wielkie przewrócenie oczami, kiedy zostaliśmy zderzeni na samym początku od strzała, po prostu w twarz, ekspozycja mówiona, opowiadana, jak to było, co się wydarzyło kilka lat temu i ewentualnie jakieś przebłyski tego wydarzenia i to tyle. To było po prostu straszne i niesamowicie mnie ubodło, do tej pory to pamiętam, do tej pory mi się nie podoba i absolutnie nie ma żadnego usprawiedliwienia na to, że to mogło być dobre, bo nie. Ta scena nie była dobra. Ale tak szczerze mówiąc, To jest to chyba jedyny zarzut, jaki mam. O, oprócz momentami efektów specjalnych, bo tutaj nie cały czas, ale gdzieś w kilku chwilach te efekty trochę nie podziałały, wyglądało trochę tanio. No ale poza tym wyglądało całkiem okej, tak? Nie było takiego... Nie było tutaj tego vibe'u Wiedźmina, który, którego efekty specjalne są po prostu straszne. <laughs> Jak już wiemy, także było lepiej niż w Wiedźminie, ale było trochę gorzej niż w Pierścieniach Władzy. W Pierścieniach Władzy też mieliśmy bardzo dużo takich ujęć, znaczy dużo. Hmm. Przy przedstawianiu lokalizacji było bardzo dużo takich szerokich, ładnych ujęć właśnie pokazujących nam krajobraz miasta. To było wszystkie, wszystko piękne, no ale później te ujęcia były bardzo blisko, jakby nie pokazywały tego planu, tego, co się działo wokoło, także tutaj też był minus. W Rodzie Smoka było różnie, w sensie i tak były szerokie ujęcia różnych lokacji, ale kiedy już zbliżaliśmy się do bohaterów i do akcji, która w związku z nimi się działa, no to tutaj też nie było takich olbrzymich zbliżeń na twarze, na same sylwetki, które nie obejmowały tego krajobrazu, tego setu, który został stworzony, więc to zdecydowanie na plus. Oczywiście cudowna obsada, świetna gra aktorska, nie mam się tutaj absolutnie do czego przyczepić. Słyszałam, że jest problem u niektórych widzów, recenzentów z przeskokiem czasowym. I jak dla mnie absolutnie, nie wiem, to jest okej. To z jednej strony rozumiem, że wymiana tylko części aktorów w przeskoku dziesięcioletnim jest trochę śmieszna. Znaczy wiadomo, Matt Smith musiał zostać. Chips Cole, znaczy no ta postać tego, tego strażnika, jejku, nie pamiętam jak on miał na imię. Coś mi się wydaje, że Crispin, ale mogło być to przezwisko, którego użył Daemon Targaryen wtedy. W każdym razie jego imię kojarzyło mi się z Chipsami, więc nazywam go Chips Cole, bo nazwisko miał Cole. <laughs> W każdym razie oni pozostali wiecznie młodzi, nieśmiertelni, świetnie, tak samo jak Rhaenys i jej mąż i generalnie Velaryanowie, oprócz dzieci. No, znaczy z jednej strony wiadomka, jakby przeskok czasowy najbardziej będzie widać właśnie na dzieciach i na nastolatkach, także logiczne jest to, że tę część obsady trzeba by było wymienić. No ale tutaj przy innych bohaterach starszych mogły trochę zadziałać charakteryzacje. A co do charakteryzacji, to właśnie charakteryzacja Viserysa pierwszego. Jejku, nie pamiętam nazwiska tego aktora, ale on zrobił tak dobrą robotę z tą postacią. No i charakteryzacja właśnie tej postępującej choroby była po prostu przecudowna. Także wielki szacun tutaj. Mamy też dobrze widoczny rozwój postaci, zwłaszcza patrząc na Rhaenyrę, która chociaż w sumie ona tak Jest przedstawiona nam jako nastolatka, taka buntowniczka. Później po tym przeskoku czasowym trochę się tam niby statkuje, ale ciągle jakby ten zalążek buntu jest tam wpleciony. Niesamowitą postacią jest też Alicent Hightower, czyli córka namiestnika Otto Hightowera. W każdym razie ona jest dla mnie dosyć niesamowita, bo właśnie na początku jest przedstawiona jako taka dosyć wrażliwa dziewczyna, taki w sumie pionek, którym posługuje się Otto Hightower, jej ojciec. I widać, że ona jest świadoma tego, że jest tym pionkiem. No i w związku z tym później bardzo dużo rzeczy się zmienia i ona też wyciąga z tej... Obie aktorki grające Alicent wyciągają z tej postaci po prostu jak najwięcej. Ja byłam zachwycona i postacią Rhaenyry, i postacią Alicent, i postacią Daemona, ale to wiadomo dlaczego. I postacią Viserysa. Coś, co prawda Otto Hightower, mm, mech, w sensie można by go porównać troszeczkę, nie można by, w sensie poniekąd można by go porównać do mm, Littlefingera z Gry o Tron, ale niekoniecznie, bo on działa trochę inaczej i tutaj mamy też odpowiednią postać, która trochę wchodzi na jego miejsce. Chociaż trudno to mówić o wchodzeniu na miejsce, kiedy akcja Rodu Smoka dzieje się dużo, dużo przed akcją z Gry o Tron, także <laughs> raczej na odwrót. No ale w każdym razie rozwój każdej postaci jest tutaj niesamowicie widoczny i niesamowicie dobrze zrobiony. Ja naprawdę nie mam się do czego przyczepić tutaj. Oprócz Chipsa Cola, nienawidzę go naprawdę po prostu z całego serca, ale to, że wywarł na mnie emocje, to znaczy, że został dobrze zagrany, że został dobrze odtworzony, także no niestety na plus, ale możemy się go już pozbyć, proszę. Na drugi sezon czekam, już zrobiłam rewatch pierwszy e, po zakończeniu pierwszego sezonu Smoka, więc już rewatch był. Czekam na drugi sezon, trochę szkoda, że nie będzie wychodził w przyszłym roku, no ale trudno. Rozumiem, że to jest spora produkcja i jest potrzebne sporo czasu na nią, także okej, w porządku, będę na pewno oglądać i będę na pewno dawać wam znać, jeżeli będzie wychodzić. I to chyba tyle. Ja bym go oceniła na dziewięć na dziesięć. Ta ekspozycja mówiona po prostu mi utknęła w pamięci i szybko nie wyleci, tak mi się coś wydaje. No i momentami te efekty specjalne tutaj zawiniły troszeczkę, ale generalnie bardzo polecam ten serial i jeżeli właśnie baliście się sięgnąć po niego po ostatnim sezonie Gry o Tron, no to szczęśliwie nie ma się czego bać. Chociaż jest taki jeden ciemny odcinek, ale nie aż tak ciemny jak właśnie w ósmym sezonie, gdzie nic nie było widać. No i jeden z świeższych seriali, świeższa produkcja Netflixowa Wednesday, reklamowana nazwiskiem Tima Burtona, który pracował przy tym serialu. Rodzinę Addamsów na sto procent znacie, na sto procent uwielbiacie. Tak mi się przynajmniej wydaje. W sensie chyba nigdy nie spotkałam nikogo, kto nie lubiłby filmu o Addamsach z lat dziewięćdziesiątych. W każdym razie tutaj mamy największe skupienie się na postaci Wednesday, czyli córki Morticia i Gomeza Addamsów. W związku z tym, że chodziła do zwykłego liceum i postanowiła zemścić się na chłopakach, którzy dokuczali jej młodszemu bratu. Rzuciła im piranie do basenu, to wiecie, ze zwiastunie, piękna scena. <laughs> Zostaje wyrzucona ze szkoły, no i Addamsowie stwierdzają, że czas ją przenieść do Nevermore, czyli do szkoły dla właśnie takich outsiderów, dziwaków można by powiedzieć, dla osób, które totalnie się wyróżniają. Mam tam wilkołaki, syreny, wampiry też, generalnie po prostu multum postaci, multum gatunków, istot fantastycznych. No i tutaj ciekawa sprawa, bo właśnie w tej szkole Morticia i Gomez się poznali, zakochali się w sobie i w ogóle i wszystko. No i też Morticia była znana w tej szkole z bycia najlepszą, więc tutaj mamy przy okazji jeszcze do tego taki cień matki rzucony, taką perfekcję na Wednesday, która sprawia generalnie sporo problemów. Więc jest to dodatkowy ciekawy aspekt, ale generalnie jest to taka teen drama, można by powiedzieć. Raczej powiedziałabym, że dla młodszych nastolatków, bo mamy tutaj taki wątek kryminalny, można by powiedzieć nawet dwa takie wątki kryminalne, ale one się łączą w jeden. Jeden dotyczy całkowicie osobiście rodziny Addamsów, drugi jest trochę bardziej rozległy, można by powiedzieć. Chociaż oba łączą się w tym samym punkcie. Dobra, niech będzie, że to jeden <laughs> wątek kryminalny po prostu. A w każdym razie jest on niesamowicie prosty, niesamowicie schematyczny. Tutaj generalnie w tym serialu schemat goni schemat, kalka goni kalkę i nie ma tutaj większych zaskoczeń, tak szczerze mówiąc. Ale za to, jak on jest odegrany, to jest po prostu bajka. Jenna Ortega w roli głównej właśnie Wednesday Addams zrobiła niesamowitą robotę. Mamy tutaj moją jedną z ulubionych aktorek Gwendoline Christie grającą dyrektorkę. I świetna, po prostu ona za każdym razem, jak pojawiała się na ekranie, moim zdaniem po prostu kradła całe show. Podobnie jak Catherine Zeta-Jones w roli Mortici. Także po prostu obsada super. Chociaż były te drugoplanowe postacie, które były troszkę słabsze. W sensie z jednej strony skupialiśmy się na nich mniej, okej, może nam coś umknąć, pewnie. Tylko że one pozostają troszeczkę blade, takie wyszarzałe z tyłu i generalnie po skończeniu serialu widzimy tylko Wednesday, rączkę, bo mamy oczywiście rączkę, tutaj musiał się pojawić, po prostu kocham. I ewentualnie Enid. Enid jest współlokatorką Wednesday i jest totalną przeciwnością jej, jest po prostu kolorowa, uśmiechnięta, energetyczna, po prostu ekstrowertyk trzy tysiące w porównaniu właśnie z naszą znaną Wednesday. Mnie generalnie ujęła Enid, więc nie mam na co narzekać za bardzo, a ona też jest właśnie drugoplanową postacią. No i oczywiście soundtrack. Soundtrack to jest po prostu złoto. Odpaliłam od razu soundtrack po skończeniu serialu. Stwierdziłam, że to moja nowa playlista do pisania i spisuje się świetnie jak na tę chwilę. I powiem tak, pomimo tego, że ta zagadka kryminalna jest naprawdę niesamowicie oczywista i po drugim, trzecim odcinku już po prostu wiecie, co się będzie działo dalej i generalnie tyle, to jednak naprawdę dobrze się to ogląda. W sensie nie macie takiego ogromnego znudzenia tym serialem. Nie wiem, ja się w ogóle nie nudziłam tym serialem podczas oglądania. Jakby śledzicie te losy Wednesday i w porównaniu właśnie z jej, znaczy w porównaniu, w zetknięciu z jej czarnym humorem ta akcja, mimo tego, że jest oczywista, nabiera charakteru i niesamowicie dobrze się to ogląda. I mam tylko jedno pytanie, dlaczego to nie wyszło na Halloween albo przed Halloween, bo po prostu tematycznie pasowałoby idealnie. Tutaj dałam siedem i pół na dziesięć, zdecydowanie polecam, jeżeli wahaliście się, żeby oglądać, to naprawdę warto, jest fajnie, jest śmiesznie, jest zabawnie, ale jeżeli jesteście starszymi odbiorcami, to zagadka kryminalna nie będzie zagadką kryminalną. <laughs> Dobra, przejdźmy dalej. Seriale, o których nie będę robić całej recenzji, bo albo nie mam za wiele do powiedzenia, albo nie umiem za wiele powiedzieć i tym drugim gatunkiem jest Andor. Ja generalnie mam ciekawy, ciekawe podejście do gry, do gry o Tron, <laughs> do Gwiezdnych Wojen. Generalnie lubię oglądać, nie licząc ostatniej trylogii, bo ona jest do wyrzucenia. Ale lubię oglądać, a nie umiem recenzować. W takim sensie, że jakoś tak nie jestem po prostu entuzjastką Gwiezdnych Wojen i może to na to wpływa, tak mi się wydaje. W każdym razie Andor. Andor jest serialem opowiadającym właśnie o Cassianie Andorze, którego poznajemy pierwszy raz w Łotrze jeden. To był osobny film i bardzo polecam, naprawdę był spoko. I tutaj mamy takie dopowiedzenie, taki prequel do Łotra jeden, można by powiedzieć. To jest akcja, gdzie Andor jeszcze, Andor, Cassian jeszcze nie staje się buntownikiem, znaczy trochę chce, ale nie wiem, niekoniecznie, a później zostaje zmuszony, więc generalnie trafia do tej rebelii i tak się to toczy. Takie, wiecie, takie backstory o po prostu bohatera. I wychodzi to naprawdę dobrze, generalnie obsada jest niesamowicie dobra, gra aktorska też na wysokim poziomie, efekty specjalne jakby wiadomka Gwiezdne Wojny. Cacy. Gra tempem, napięciem. Nie mówię już o dialogach, bo dialogi są niesamowicie pojemne, nawet jeżeli są krótkie, to dostają maksimum treści. No generalnie wciąga, jakby po pierwszym, drugim odcinku już jesteście totalnie wsiąknięci w tę historię. Chcecie więcej, więcej, więcej i więcej. Mnie czeka rewatch całości, będę musiała sobie poprzypominać.
Ale generalnie bardzo polecam Andora. Wróciłam też ostatnio do Ricka i Mortiego, w sensie nadrobiłam połowę, której nie oglądałam, piątego sezonu, no i teraz szósty sezon, który wychodzi na bieżąco, chyba zostały jeszcze dwa odcinki do końca, z tego co się orientuję. No i powiem tak, tęskniłam, ale mam wrażenie, że potencjał złego Mortiego został zmarnowany, ale zobaczymy, jak to będzie dalej, może jeszcze się pojawi. Jeszcze na szybko obejrzałam ostatnio drugi sezon Inside Job, pojawił się na Netflixie. Jeżeli oglądaliście pierwszy, ja też o pierwszym tutaj mówiłam, to koniecznie obejrzyjcie drugi. On jest zachowany w sumie w takim samym charakterze jak pierwszy, takim trochę komicznym, um, trochę naukowym, trochę depresyjnym. Ja to lubię nazywać połączeniem Ricka i Mortiego i, i BoJacka Horsemana. I plus minus to jest to tak generalnie. No i przy drugim sezonie, oprócz tego, że był niesamowicie zabawny, podtrzymując to, co zostało powiedziane w pierwszym, to jeszcze dostaliśmy trochę backstory niektórych bohaterów, zwłaszcza Mika, bo jego byłam naprawdę bardzo ciekawa i tutaj odcinek z nim i z tym, co się dzieje, jakby to, skąd on pochodzi, jest po prostu fascynujący. Świetny był ten odcinek, ale generalnie pod koniec sezonu to w sumie popłakałam się trochę. Także warto generalnie, jeżeli po pierwszym sezonie chcieliście więcej, no to jest więcej i idźcie to oglądać. Obejrzałam też piąty sezon The Crown. Nie mam za dużo do powiedzenia. W takim sensie, że pamiętajmy, że jest to fikcja historyczna. To nie jest... Znaczy, to jest serial na bazie historycznych wydarzeń, ale jest ciągle fikcja, także niektóre fragmenty absolutnie nie są prawdziwe. Z drugiej strony totalnie rozumiem, dlaczego wywołuje kontrowersje i dlaczego trochę się gotuje po tym serialu. No ale to tyle. Swoją drogą poziom dalej zachowany, wszystko jest cacy, czekam na następny i no jestem zachwycona. Ja nie mam nic do, za- nic do zarzucenia temu serialowi, także no. I jeszcze dwie rzeczy chciałam wspomnieć. Po pierwsze, wyszedł nowy odcinek Obozu Kredowego jeden, interaktywny na Netflixie. Wybieracie, decydujecie o losach e, naszych ulubionych wyspiarzy. Oni się mierzą z różnymi trudnościami, z pościgiem dinozaurów, uciekają przed nim, wszystko, jejku. Nie tyle, że on jest interaktywny, więc jednocześnie dobrze się bawicie, zastanawiając się, co będzie, jeżeli wybierzecie ta, tą albo tą ścieżkę, a z drugiej strony zachowuje właśnie taki klimat tego serialu. Ciągle oglądacie ten serial, ale jednocześnie bierzecie w nim udział, także wszystko jest cacy. I na samą końcówkę Zootopia Plus, moi drodzy. Nie wiem, czy pamiętacie, jak mówiłam tutaj o tym miniserialu, który wyszedł o Grucie z Strażników Galaktyki. To był totalny flop, jakby dla mnie nie pykło, niezabawne, trzy minuty odcinka, jeszcze może nawet mniej, bo tam były niecałe pięć minut odcinka, z czego jeszcze była czołówka Marvelowa, a później dwie minuty napisów, także no średnio. To nie pykło.
Za to Zootopia Plus jak najbardziej tak. Jakby jeżeli jesteście fankami, fanami Zootopii, to jak najbardziej polecam. Niesamowita zabawa. Mamy dodatkowo dopowiedziane o kilku bohaterach, o tych um, bohaterach drugoplanowych, trzecioplanowych, czwartoplanowych. Jest naprawdę zabawnie. Ja się bawiłam świetnie, jeszcze tym bardziej, że motyw tego norniczego ojca chrzestnego po prostu jest moim ulubionym. To już w ogóle wyszło świetnie, bo jest osobny odcinek jeszcze o nim. Także zdecydowanie polecam Zootopię Plus. Warto, Gruta nie warto. No i to tyle z update'u serialowego. Czy oglądałam ostatnio jakiś film? Dajcie w ogóle znać, czy taka forma generalnie opowiedzenia o tych serialach kilku naraz Wam odpowiada, czy nie. Jeżeli nie, no to będę kminić, żeby je wplatać pomiędzy recenzje książkowe. Ale generalnie to jestem ciekawa, czy to się sprawdza, czy chcecie jednak omówienie każdego serialu, jeżeli będziemy je omawiać od początku do końca w osobnym filmie. I to tyle na dzisiaj. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak już oglądaliście któryś z tych seriali albo wszystkie, <laughs> to dajcie znać w komentarzach, co myślicie, czy się ze mną zgadzacie, czy nie, bo tak też może być. A my widzimy się następnym razem. Pa!